Okej, wyskakujemy teraz przez okno, bo jesteśmy już po próbach materiału i będziemy montować listwy sztukateryjne u góry. Zaczniemy od czego? Od latarki. No, także już wiemy co i jak, bo mamy pierwsze za sobą, także wszystko Wam pokażemy, jak dobrze i szybko zamontować właśnie taką sztukaterię. Lecimy. Nie mamy tu może jakiegoś atomowego podejścia i nie wiem, jak Wam to pokazać <laughs> dokładnie, bo mamy rusztowanie, jesteśmy na pierwszym piętrze.
Właśnie latarkę do gipsu potrzebujemy.
Okej, a ja muszę lecieć po narzędzia. Norbert?
Dobrze, rynna się zmieści.
Okej, Norbert trochę podciera krawędź. Wiecie co? Właśnie składam dla Was film i naprawdę, serio, powiedziałam to. Podciera. Jezus, nie mogłam powiedzieć, nie wiem, zacina, podcina, ukosuje, no cokolwiek. A najlepsze jest to, że powiedziałam to drugi raz. Bo Norbert za pierwszym razem zwrócił mi uwagę i tak to powiedziałam. Serio. Naprawdę. Dobra. Przemilczę to. Wiecie, a wy najlepiej zatkajcie uszy, okej? Dzięki. Żeby była delikatnie pod kątem, tak jak jest parapet, no bo parapet ma spadek. Więc żeby to ładnie nam leżało, chociaż i tak końcówkę silikonujemy oczywiście, to Norbert zeszlifowuje to, żeby, o no powiedzmy, że wyszło coś takiego mniej więcej.
No, jest dobrze.
Jest okej.
I teraz tak, my wpuszczamy tutaj, Basia, pokaż z tej strony, my wpuszczamy,
Chwileczkę, ja muszę tam jakoś przejść i nie spaść w dół.
my to robimy w ten sposób. Robimy w ten sposób, że wpuszczamy troszeczkę opaski do środka, dlatego że chłopaki tutaj później ciągną drugi raz klej i ciągną kolor. Więc dlatego, że ciągną kolor, to my musimy po prostu wpuścić to do środka, żeby było troszkę miejsca.
No dokładnie tak, bo nie chcemy tym tynkiem wychodzić na ten element. Chociaż będzie tego samego <laughs> koloru.
Można oczywiście sobie to mierzyć, ponieważ te odległości są różne w każdym miejscu. Dla mnie tak samo opuszczamy troszeczkę u góry, dla mnie jest łatwiej zaznaczyć sobie to tutaj.
A tam widzicie pana Artema, który wykonuje nam parapety i szpalety i w ogóle wszystko.
Okej.
My naszą sztukaterię zamówiliśmy przez internet w firmie Best Dekor i jesteśmy bardzo zadowoleni. Będziemy jeszcze kupować sztukaterię wewnętrzną, ale to wiecie, jeszcze troszeczkę.
Kupiłem ją dokładnie taką, żeby te elementy tu pasowały.
To jest taka sprytna skrzyneczka, gdzie macie zaznaczone kąty i sobie wkładacie piłę. Tak jak chcecie idealnie sobie ten kąt wyciąć, to ułatwia.
Trzeba zwrócić uwagę na to, żeby piła była przynajmniej tej szerokości, jakie macie elementy. Ta piła ma 12,5, element ma 12, więc jest prawie idealna, bo nie, no trzeba przy cięciu taką piłą trzeba zwracać uwagę, żeby wam się tak nie przesuwało, tak? Jeśli macie ustawione prosto do jednej krawędzi, trzymacie. Oczywiście wygodniej by to było robić na stole, na dole, ale ja, żeby nie biegać z każdym elementem, to robię to na rusztowaniu. A, bo jeszcze dołu nie zrobiłem.
No.
Poczekaj, ja sobie zaznaczę tak. Dobrze.
Okej, jak wiecie, był już test i dzisiejszy wybór pada na mamuta. Proszę, szefie.
Mamuta albo tego krystala, ten, znaczy ten przezroczysty, ten.
No, kristal jest załadowany, to może krystala chcesz?
No daj.
Dobra, to zmiana planu.
Tylko wiesz co, nie, on ma, ten mamut ma taką, bardzo dobrze trzyma od razu.
Od razu, no dobra, czyli jednak mamut.
Mamuta.
Bo kristal jest trochę rzadki, on dobrze trzyma, ale nie takie pierwsze przyłożenie. Więc mamut będzie trochę nam utrzymywał w tym miejscu, gdzie chcemy, żeby to było przyklejone, a kristal może się trochę bujać. Natomiast w środek będzie...
W ogóle to nie jest kristal, tylko to jest tytan fix, ale jest bo jest przezroczysty.
Ale my to mówimy kristal, bo jest <laughs> Okej, mamy takie swoje gadki, no wiecie. Tynk gipsowy to jest zawsze Knauf, choćby był innej firmy, ale to zawsze jest Knauf. W środek będzie szła piana, ta specjalna. Bo ona naprawdę fajnie wyszła nam w teście, więc to chyba jest najbezpieczniejsze.
Na pewno najbezpieczniejsza jest piana.
Bo jak porównamy te wszystkie kleje inne, to one tak, no, se średnio. Znaczy, ten dedykowany klej do gipsu i do styropianu, do sztukaterii, on byłby niezły, ale no kurde, no nie wysechł w środku. A tu nie miał iść Norbert piana? Tu miał inny...
Nie, nie, inny pomysł jest.
Aha, no to ja już powiem... Dobra.
Co?
Dobra. Jak taki pomysł, to taki. No ja nie wiem. To ja powiedziałam, a ty teraz zmieniasz plan. Jak tak można?
Ja nie wiem, co powiedziałaś.
No bo mnie nie słuchasz, jak zawsze. I się śmiejesz jeszcze. Boże, widzicie? W ogóle jak to niech się nie słucha mnie.
Szefowa.
Ta szefowa, jak mnie nie słuchasz, to jaka ze mnie szefowa.
Można by tak naprawdę chwileczkę odczekać, żeby on od razu był taki już lekko klejący, ale
Klejący. Ale nie będziemy czekać, bo my jesteśmy niecierpliwi. Tak?
my nie mamy cierpliwości.
Teraz silikon pod spód.
Już tak szybko się robi, szefie.
Przepraszamy, tam.
Tak? Proszę.
Widzisz, mamut doprowadza do tego, że nie ściska się tej pianki całkowicie.
No.
On jest delikatnie, ta piana delikatnie odstaje.
Sprawdź tą...
Tylko teraz byś miała trochę więcej roboty, bo będziesz musiała to wszystko ładnie objechać tym.
No. Przytrzymać.
Wiesz czym?
Nożykiem?
Nie nożykiem, tym klejem. Bo ten klej do tego się będzie nadawał.
No wiecie co, zabrakło nam mamuta, więc Norbert użył tego krystala, czyli tego tytana takiego przeźroczystego i okazało się, że to się nie nadaje, to znaczy nadawałoby się, jakby ktoś tam stał i trzymał, aż to zwiąże, czyli się nie nadaje.
No, możesz się pokazać właśnie.
Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Więc mamut jest lepszy, albo właśnie ten klej do płytek gipsowych, do styropianu w połączeniu z czymś, co trzyma lepiej. O, czyli z pianką po prostu. Więc tak. Ła, tylko muszę wyskoczyć przez okno. Jakby co, to łapcie mnie. Druga noga. Gdzie to zjechało?
No to nie, patrz tutaj. Musiała być z bliska. Chodź tu blisko, blisko.
Blisko, o, blisko, blisko.
Blisko, blisko i patrz.
Widzisz?
Aha.
Jak jest mamut,
Jak jest mamut, to trzymie.
to trzyma i wiecie, i ustawiasz i nie rusza się. I mamut powoduje to, że ponieważ go dajemy troszkę więcej, że jest pewien dystans od ściany, pianka się bardzo ładnie rozchodzi po tych wszystkich szczelinach. Uzupełniamy potem tym klejem, ale jak mamuta nie ma i próbowałem na tym kleju, który jest bardzo dobrym klejem, bo tam sprawdzaliśmy go i styropian z tego naszego testu sklejał super, ale co z tego, jak patrzcie, co się robi. Jakby była taka, jakby było, wszystko byłoby w ten sposób.
Jeszcze przybliżę was. A to jest tylko końcóweczka.
On jest, to jest, dotąd jest mamut, patrzcie, tutaj nie da się, po prostu ten klej ma za rzadką konsystencję i przez to, że ma taką rzadką konsystencję, on po prostu się wygina, ugina na wszystkie strony, więc by to wszystko by to zjechało, tak.
Czyli po prostu by to nam zjechało ze ściany, zanim by to stwardniało.
Jakbyśmy nie mieli parapetów, to w ogóle by się nie dało zrobić nic, więc musi być klej albo mamut, albo taki gęsty jak mamut, albo ewentualnie to.
No albo to. Tylko że trzeba pamiętać, żeby to tylko po brzegach dawać, no bo w środku to...
To nie ma racji.
Chociaż, znaczy to może wyschnie, no bo jak były dwa styropiany ze sobą sklejone na tym teście, no to woda nie miała gdzie odparować, a tutaj może wsiągnąć w klej, nie? W ścianę, bo ona jest, to jest chłonne.
Powiem tak, nie wiem, nie mam pojęcia, czy to...
Znaczy, no bo kleiliśmy te wcześniejsze listwy na tym, tylko na tym i na piance i się trzymają bardzo dobrze. A co jest pod spodem, czy to jest mokre? Nie sądzę. Myślę, że to ta woda gdzieś tam się podziała. No tu nie miała gdzie się podziać, jak było zamknięte to w środku. Trzeba by zrobić test, Norbert.
No, próbować oderwać.
Znowu. <laughs> Nie! Nie odrywaj! Oszalałeś! Tu widzicie, są takie szczeliny po zamontowaniu tej sztukaterii. To sobie uzupełnię tym klejem do gipsu i kamienia. No i do styropianu zresztą też. A później na samą górę, czyli na tą krawędź, położymy sobie taką samą dwuskładnikową szpachlę, którą dostałam od Best Dekoru. Gruntowanie, malowanie i można działać dalej. Ok, mamy nowy dzień. Nasza sztukateria ostatnio została zabezpieczona tym takim klejem gotowym do płytek gipsowych i do styropianu, więc już na pewno związała, bo minęło sporo czasu. Ja natomiast teraz przygotowałam sobie, o widzicie, tak to jest taki dwuskładnikowa ala szpachla polimerowa, żywica. Generalnie wydaje mi się, że to jest coś takiego, czym pokryta jest sztukateria. Taka masa utwardzająca. Będę sobie teraz tym robiła łączenia sztukaterii i zabezpieczała górną część listwy od warunków atmosferycznych. Generalnie chodzi o to, żeby nic się tej sztukaterii po czasie nie stało, żeby to fajnie wyglądało. Znaczy, dosyć mocno wyjeżdżałam też tym klejem po wierzchu, więc wydaje mi się, że to powinno wystarczyć, ale skoro mamy taką super, super dwuskładnikową masę w uciętej butelce, trzeba sobie radzić, To wskakuję na rusztowanie i sobie to teraz objadę wszystko, bo to musi stwardnieć, związać i czeka nas gruntowanie tych sztukaterii, a potem malowanie, bo chyba będziemy atakować jednak ten kolor. Dobra, lecimy. Okej, tutaj widzicie nasze opaski. A tu jest to, co uzupełniałam. Jest w miarę szczelne, tam jak będą jakieś małe dziurki, to nie powinno się nic stać, bo na to idzie jeszcze jedna warstwa kleju, a potem idzie tynk, więc tu dojdzie trochę tego. Aczkolwiek wydaje mi się, że całkiem szczelnie to tym klejem objechałam teraz. Tak jak wam mówiłam, z góry zrobię żywicą. No i wygładzę te połączenia, żeby jak najmniej było widać to. Okej, biorę mój materiał i do roboty. Okej, tak jak ostatnio Wam mówiłam, zabezpieczyłam już nasze opaski. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj ładnie pozaklejałam, widzicie, nawet nie widać. Nie widać, pozaklejałam ładnie klejem te szparki wszystkie. O, wszystkie te szparki pozaklejałam, także do tego tutaj nam dojdzie jeszcze tynk, więc nic absolutnie nie ma prawa <laughs> wejść nam pod te opaski. Chłopaki, tak jak widzicie, już zagruntowali ścianę razem z opaskami, a moim zadaniem dzisiejszym jest malowanie. Widzicie? Malowanie opasek w kolorze. Kolor będzie biały. Zdecydowaliśmy się jednak na białe opaski. Będą też białe szpalety. Zostawiony jest te parę milimetrów na wypełnienie tynkiem. Zanim chłopaki wejdą, będę musiała po prostu to pomalować, żeby było gotowe, no bo wiadomo, później po tynku jest trudniej malować, bo tynk ma swoją strukturę i można w nim narobić nieładnych rzeczy. <laughs> Jestem przygotowana, pogoda jest brzydka, więc mam ze sobą swoją muzykę. A i to szybko, szybko machniemy. Dobrze, że nie jest bardzo zimno, tylko trochę, tak wiecie, mży. Ale wszystko do przeżycia, także zabieram się do roboty. Tak prezentuje się gotowa opaska i listwa podparapetowa. Udało się w miarę zamaskować te łączenia elementów, czyli belki poziomej z belką pionową. Także efekt jest <laughs> moim zdaniem bardzo fajny, a do tego naprawdę nie było to trudne. Także jeżeli ktoś się martwi, trzeba mieć po prostu odpowiednie narzędzia i spokojnie każdy sam to zrobi. Dziękuję bardzo, że jesteście z nami. To już wszystko, co mam dla Was na dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Pa!